Witajcie. Ostatnio natknąłem się na test latarek na kanale YouTube oraz na ciekawy produkt w sklepie Aldi. Moje kryteria wyboru latarek. Nie chciałem przekraczać budżetu około stu pięćdziesięciu złotych i zachować dobry stosunek jakości do ceny. Dlatego nie znajdziecie w tym porównaniu na przykład latarki Mactronic Noise. Latarki potrzebuję do treningów po zmroku, które robię wokół miasta, po parkach, ścieżkach nad rzeką oraz przy poważniejszych wyjazdach w góry, kiedy to kończymy trasę już po zmroku. Nie spędzam w lesie całej nocy, czterech, sześciu, ośmiu godzin. Wyeliminowałem więc latarki z zewnętrznymi bateriami, żeby uniknąć niewygody mocowania do ramy. Preferuję latarki na baterie, bo gdy nieoczekiwanie przedłuży nam się wyjazd w lesie, no to latarki ładowanej przez ładowarkę U S B nie ma gdzie podłączyć. Trzeba jedynie zabrać zapasowy komplet baterii do plecaka. A oto moja kolekcja. A na końcu drobne ćwiczenie arytmetyczne, trochę zabawy z liczbami. A oto bohaterki naszego testu. Wielkość porównuję do standardowej zapalniczki. Jako pierwsza lampka z Biedronki zasilana trzema bateriami, małymi paluszkami A A A. Jako druga lampka firmy Prox zasilana również trzema paluszkami A A A. Jako trzecia LightZone kupiona w sklepie Aldi z czteroma paluszkami A A A. Tutaj Mactronic Scream zasilany trzema paluszkami A A A i I P X Feizer latarka z akumulatorem ładowanym przez złącze U S B.
Baterie Mactronica w dedykowanym koszu na baterie. Podobnie ma się sprawa w pozostałych latarkach. Jeśli chodzi o I P X Feizer, to tu mamy akumulator. Niestety jest tutaj wewnątrz na stałe tuleja, która uniemożliwia nam zastosowanie kosza na baterię, takiego jak na przykład w Mactroniku. Nie możemy tutaj zastosować takiego kosza z bateriami. Niektóre lampki zasilane akumulatorami posiadają taką możliwość.
Latarka I P X Feizer zasługuje jeszcze na uwagę z tego tytułu, iż oczywiście jest ona tutaj zasilana przy pomocy złącza U S B. Mam tutaj power bank, podłączę ją do ładowania poprzez złącze U S B. W tej chwili latarka ładuje nam się, ale istnieje również możliwość wykorzystania tej latarki jako power bank. Ma tutaj szerokie złącze. Można ją podłączyć do telefonu i na przykład załadować telefon w trakcie podróży. I P X Feizer, podobnie jak Mactronic, pakowany jest w bardzo eleganckie pudełko, gdzie poza latarką jest, e, ładowarka, kabel, miejsce na zapakowanie akumulatora. Mactronic również w opakowaniu miał dedykowany uchwyt na rower. Niestety opakowanie gdzieś wyrzuciłem.
Latarka LightZone z, ze sklepu Aldi zapakowana jest w dedykowane przejrzyste opakowanie foliowe. Tak jak to widać na tych zdjęciach. W komplecie nie było uchwytu do niej. Trzeba dokupić osobny uchwyt.
Jestem w parku, dosyć gęsto zadrzewionym, na ścieżce o szerokości około trzech metrów. Przede mną znajduje się jedno drzewo po prawej stronie w odległości piętnastu metrów i następne w odległości trzydziestu metrów. Zapalam latarkę z Biedronki za sześć pięćdziesiąt. Nie było niestety specyfikacji, ile lumenów wytwarza ta latarka. Ma ona pierścień. Niestety ten pierścień dosyć mocno świeci nam w oczy w trakcie jazdy. Latarka prox. Też nie mam informacji, ile ta latarka posiada lumenów. Kupiona za pięćdziesiąt sześć złotych. Również posiada pierścień widoczny z boku, ale ten pierścień bardzo mocno oślepia w trakcie jazdy. Trzecia latarka, latarka LightZone, kupiona w Aldi za trzydzieści złotych. I tu producent podaje, iż latarka ta posiada moc czterystu lumenów.
Mactronic. Mactronic Scream o mocy pięciuset lumenów z pierścieniem z boku. Ten pierścień nie oślepia, a jest dobrze widoczny z boku. Oraz latarka I P X Feizer tysiąc lumenów. Moja subiektywna, y, ocena wskazuje na to, iż najsłabszą latarką jest latarka z Biedronki za sześć pięćdziesiąt. Przyzwoicie świecącą latarką jest prox za pięćdziesiąt sześć złotych, ale niestety, e, pierścień, który, y, umożliwia świecenie latarki na boki, bardzo oślepia kierującego. Wszystkie latarki, za wyjątkiem tej latarki z Biedronki za sześć pięćdziesiąt, posiadają po kilka trybów świecenia. E, najczęściej jest to świecenie mocne, średnie, słabe, stroboskop i S O S. Biedronka za sześć pięćdziesiąt. Regulacja skupienia odbywa się przesunięciem, przesunięciem głowicy. I tak oto oświetlamy drzewo, które jest piętnaście metrów od nas, trzydzieści. Latarka prox, podobne sterowanie. Przesunięcie główki, przesunięcie dyfuzora do przodu, do tyłu powoduje, iż, yy, uzyskujemy skupienie. Oświetlam oba drzewa, to które jest piętnaście metrów od nas, trzydzieści metrów od nas. Trzecia latarka LightZone, kupiona w Aldi za trzydzieści złotych. Oświetlam drzewo, które jest piętnaście metrów od nas i trzydzieści. Regulacja, podobnie jak w poprzednich, e, latarkach, przy, za pomocą przesunięcia głowicy dyfuzora do przodu, do tyłu mamy regulację skupienia. Mactronic, Mactronic Scream mocy pięciuset lumenów. Tutaj regulacja skupienia odbywa się przy pomocy kręcenia główką. Jest ona bardzo płynna i precyzyjna.
I latarka I P X Feizer. Tutaj regulacja odbywa się przy pomocy przesunięcia do przodu, do tyłu główki dyfuzora. Zostawię może w tej chwili latarkę Mactronic i latarkę I P X Feizer. Tu mamy tysiąc lumenów deklarowane przez producenta, a tu mamy pięćset lumenów w Mactronicu deklarowane przez producenta. No jak widać, te pięćset lumenów radzi sobie lepiej z oświetleniem niż tysiąc lumenów. pięćset lumenów Mactronica to koszt około stu do stu dziesięciu złotych, natomiast I P X Feizer sto siedemdziesiąt sześć. Eee, na bardzo dużą uwagę zasługuje latarka LightZone kupiona w Aldi. Za trzydzieści złotych otrzymujemy bardzo przyzwoitą latarkę. Może o nieco gorszej optyce niż to widzimy w Mactronicu. Porównywalna optyka w I P X Feizer. Latarka prox, jak mówiłem, niestety nie będzie nam się, e, spisywać w trakcie jazdy, gdyż bardzo mocno razi. Możliwość regulacji, e, skupienia też nie jest zadowalająca. Skupię się więc na tych trzech latarkach. Na latarce LightZone z Aldi, Mactronic Scream i I P X Feizer. I P X Feizer, maksymalne skupienie, otrzymujemy <clears throat> plamkę w kształcie kwadrata. Widzimy ławkę oświetloną pięćdziesiąt metrów stąd. Przy powiększeniu, przy rozszerzeniu, e, światła, no widać, że latarka radzi sobie całkiem dobrze w ciemności. Jedyny minus tamtej latarki to, jak widzieliśmy przy wyłączaniu, nie jesteśmy w stanie jednym naciśnięciem przycisku wyłączyć latarki, tylko musimy przejść przez wszystkie tryby świecenia, które ona posiada.
żeby dojść do wyłączenia latarki. Mactronic Scream, maksymalne skupienie i również widzimy tą ławkę oddaloną o pięćdziesiąt metrów. Przy rozszerzeniu strumienia światła widzimy te drzewa oświecone piętnaście trzydzieści metrów od nas. Najciekawsza optyka, najbardziej wyraźnie wycięty strumień światła. Jesteśmy w stanie taką latarką świecić blisko przed rowerem. Oczywiście sama góra plamy świetlnej świeci nam daleko przed nami. I LightZone dostępna w Aldi za trzydzieści złotych. Przy maksymalnym skupieniu oświetlamy ławkę, która jest pięćdziesiąt metrów od nas. Przy rozszerzeniu strumienia światła otrzymujemy dobre oświetlenie drzewa, które jest piętnaście metrów od nas i trzydzieści metrów od nas. Maksymalne skupienie. Mam tutaj trzy latarki. Latarka z Biedronki, latarka prox i latarka z Aldi, LightZone. Oświetlam drzewo przede mną, jest ono jakieś dwadzieścia metrów. Niestety prox nie daje mocnego skupienia. Najciekawiej świeci LightZone z Aldi. Wymienię teraz latarkę prox i latarkę z Biedronki. I widzimy teraz kolejno od strony lewej LightZone z Aldi, Mactronic i I P X Feizer. Jasność świecenia jest porównywalna na tych latarkach. LightZone i I P X Feizer skupiają się do postaci kwadratowej, natomiast Mactronic skupia się w kształcie okręgu, regularnego okręgu. Najbardziej po prawej stronie tysiąc lumenów, w środku pięćset, po lewej czterysta. Test z jazdy to latarka LightZone z Aldi. Jak widzicie, oświetlam ścieżkę o szerokości mniej więcej trzech metrów. Świecę na minimum dwadzieścia metrów przed siebie. Starajcie się jeździć w ten sposób, aby oczywiście ten dalszy koniec promienia świetlnego nie świecił wyżej niż do kolan tym, którzy jadą czy idą naprzeciwko Was. Tam, gdzie pusto, można oczywiście pozwolić sobie na nieco więcej świecenia. Dosyć duży komfort. Jak na produkt za trzydzieści złotych to rewelacja. Aczkolwiek nie wybrałbym tej latarki jako latarki podstawowej. Teraz Mactronic. Też ustawiony tak, aby oświetlać mniej więcej trzymetrową ścieżkę, a do przodu, żeby świecił mniej więcej na dwadzieścia metrów.
Czuję się z tą latarką pewnie. Można ustawić ją na dosyć dalekie świecenie. Dzięki temu pierścieniowi, który daje widoczność z boku, mamy słabo oświetlone, oświetloną przestrzeń blisko przed naszym rowerem. I to jest pięćset lumenów. I trzecia latarka I P X Feizer. Podobnie jak poprzednie ustawiam tak, aby oświetlać mniej więcej trzy metry szerokości ścieżki, a latarka świeciła około dwudziestu metrów przede mnie. Tak jak mówiłem, pełne skupienie daje kwadratowy obraz. Światło skupia na planie kwadratowym. Według specyfikacji producenta jest to tysiąc lumenów.
Czas na podsumowanie. Tu w tej tabelce widzicie porównanie cen, porównanie ilości lumenów, ile płacimy za jednego lumena, osiem groszy w przypadku LightZona z Al-, z Aldi, dwadzieścia dwa grosze w przypadku Mactronica, czy osiemnaście groszy za Feizera. E, macie również, e, porównanie, ile lumenów za jedną złotówkę w każdej latarce dostajemy. No ja pozostaję przy Mactronicu jako mojej wiodącej latarce. E, mactronic Scream, e, ze względu na to, że ma dobrą optykę i dzięki podwójnej soczewce te pięćset lumenów na dużą odległość świeci lepiej ni-, niż tysiąc lumenów Feizera. Natomiast, y, LightZone z Aldi świeci jasno, natomiast jego optyka nie pozwala na, mm, precyzyjne odcięcie snopa światła, i możemy razić osoby, które nadjeżdżają z przeciwka. Jeśli nie macie jeszcze latarki albo poszukujecie drugiej latarki, to biegnijcie czym prędzej do Aldi, żeby nie wykupili tych latarek. Ja natomiast zostaję przy Mactroniku jako wiodącej latarce.